Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Summoners War i tak jak mówiłem, przekażę wam informacje, jakie były na streamie, a przy okazji już widzicie, że Developers Notes też się już pojawiły, także na podstawie devów będę czytał i opowiadał wam, co wejdzie, plus moje jakieś wrażenia na temat tego, co na streamie się działo i co zostało powiedziane. No to tak, pierwsze, dlaczego w ogóle, albo inaczej, czy nazwa The Shift jest trafna? Jeśli ktoś by nie wiedział, to The Shift to zmiana po prostu, czyli Summoners War zmiana, nazwali ten update. I czy to ma sens? Myślę, że tak, bo będzie nie tyle sporo zmian, co dosyć duże zmiany. Osoby, które były na streamie, już pewnie wiedzą, o czym będę mówił za chwilę. Prawdopodobnie też niektórzy z Was zerknęli sobie w te dev notesy, ale przebijmy się przez to krok po kroku. Na początku streama oczywiście trzymali wszystkich w napięciu, nie chcieli zdradzić, jakie będą zmiany, natomiast im szło dalej, tym wydawało się, że jest po prostu lepiej, ciekawsze zmiany były. Natomiast jest jedna duża. Dobra, widzę Developers Notes, duża przynajmniej dla mnie, bo nie każdy patrzy na te zmiany w taki sam sposób. Dobrze, Developers Notes przedstawia nam jako pierwsze Dimensional Hole Dungeon nowy, czyli Dimension Predatora. I jak będzie ten Predator działał? Czy to jest tu przedstawione? Wiecie co, szczerze mówiąc, tych notesów nie czytałem jeszcze, dlatego mówiłem, że będę razem z wami to ogarniał, ale widzę, że tego tu nie ma. I zaraz załatwimy to, albo nie. Będę po prostu opowiadał, bo nie będę puszczał tego streama, bo wycelować w moment, kiedy było coś tam omawiane, a było dosyć... Dobra, nieistotne. Dimension Predator będzie działał trochę jak Dimensional Rift, bodajże się to nazywało? Tak, Dimensional Rift, który skacze po różnych obszarach scenariusza i w zależności od tego, gdzie się znajduje, takie potwory tam się pojawiają i z takimi przeciwnikami walczymy. Tak, tu będzie Dimension Predator skakał po obszarach oczywiście Dimension Halla. I w tym miejscu warto przeczytać sobie tu dodatkowe rzeczy, które oni napisali. Wydaje mi się, że tu napisali wszystko albo większość. Na pewno będzie tak. Będzie to jeden raz w miesiącu. O, jest tutaj. The dungeon is a monthly dungeon, czyli raz w miesiącu możecie walczyć z tym dungeonem.
I jest to walka manualna. Przynajmniej tak jest napisane, że jest to trudny przeciwnik, trudny dungeon, dlatego walka będzie wymagana, jakby będzie wymagał manualnej walki. Ale żeby nie utrudniać nam życia, nie być upierdliwym, Com2uS podeszło do tego bardzo uczciwie. Bo stwierdzili, że skoro to będzie manualna walka, czyli będziemy musieli pomyśleć nad tym, jak się zabierzemy za tego bossa, jakich potworów będziemy używać, to będzie to tylko raz w miesiącu. I nieważne ile, w jaki dzień miesiąca będziecie to robić, nie ma znaczenia. On będzie się pojawiał na 30 dni i po 30 dniach po prostu zmieni swoją lokację. Czy wy go zbijecie na starcie, czy w połowie, podobno nie będzie miało to żadnego znaczenia. Nagrody za tego bossa są jak najbardziej fajne. Natomiast przebijmy się jeszcze przez te takie podstawowe rzeczy, które moglibyście pytać. Czyli tak, to będzie się działo na Dimension Hallu. Tam obszary mają swoje limitacje, na przykład można używać tylko czterogwiazdkowych potworów, nie można nad piątek. I ten boss będzie miał dokładnie te same limitacje, co konkretny obszar, na którym się pojawi. Będzie to na pewno utrudnienie, bo jeśli to jest trudny boss, no to myślę, że taki aspekt taktyczny troszkę urozmaici tę grę. No i teraz co tu jeszcze wypisali nam notesy ciekawego? Manualna walka mówiłem. Tak, to za chwilę przejdziemy do tego konkretnego punktu. Tak, to są warunki, o czym mówiłem. Można wejść... Można 5 potworów wystawić do walki z tym bossem i jest zużywana jedna energia, kiedy wejdziemy raz na to. Pytanie, jak to będzie działało? Czy ta energia jest zużyta w momencie, gdy my wygramy ten dungeon, czy od razu, gdy wejdziemy i jeśli od razu, to ile tej energii będziemy mieli? Nie widzę tu takiej informacji i też na streamie chyba się nie pojawiła. Dobra, czytałem sobie teraz tu informację. W przypadku Dimension Lumel jego wejściowym warunkiem jest suma domyślnych gwiazdek potworów nie może przekroczyć 15. Będzie liczone z 4 potworów. Tego trochę nie rozumiem. Wydaje mi się, że będzie jakoś inaczej to liczone albo Bo to by było trudne, 5 potworami nie przekroczyć 15 gwiazdek, no to by było, powiem wam, okej, fajne. Nieistotne. Przejdźmy do tego, bo ten dungeon oczywiście będzie miał otwarty każdy gracz. Czy założy konto świeżo po update'cie, czy po chwili, czy już ma konto, powinien mieć to otwarte zgodnie z tym, co mówili deweloperzy na streamie. Czyli oni chcą, żeby każdy miał dostęp do tych fajnych nagród. No ale w takim wypadku niektórzy mogą pomyśleć, ok, jakie szanse ma nowe konto, które posiada, nie wiem, lapis na 30 levelu czterogwiazdkową i jakieś potwory low-levelowe i praktycznie żadnej runy. No to deweloperzy też o tym pomyśleli i wchodząc na ten dungeon dostajemy buffa. Nasze jednostki dostają buffa, który podnosi bazowy attack power, def, HP, attack speed dziesięciokrotnie. Tak, dziesięciokrotnie. I to mniej więcej tak będzie wyglądało. To jest ten moment, kiedy widzicie, nie wiem, potwora o prędkości 1000. I właśnie o to chodziło deweloperom. To są runy średnie. Tak jak większość graczy, którzy już chwilę pograli, są w stanie takiego Lushena zrobić. Taki jest już trochę bardziej wykręcony. Powiedzmy, mój by był gdzieś tu. Blisko tego, ale w sumie tego też. Szczerze mówiąc, mam 3 Lusheny obecnie, także każdego gdzieś tu bym dopasował. Nieistotne. Chodzi o to, że tutaj ta różnica jest widoczna, no bo 500 ataku dodatkowo, no to jest zauważalne. No i ten speed także by robił różnicę. Natomiast jeśli przemnożone wszystkie staty bazowe będą o 10, to te 500 ataku nikomu nic nie zmieni. Tak naprawdę, jeśli tu już będziemy powyżej 10 tysięcy ataku lecieć, to raczej te różnice będą znikome. Tak wymyślili, w taki sposób wymyślili, aby ten dungeon był dostępny dla wszystkich graczy. Na moje bardzo fajny pomysł. Ja jestem ciekawy, będzie dungeon miał ogółem 4 fazy, jeden mid boss oczywiście i na czwartej fazie będzie boss. To tak w skrócie. I teraz co oni tu jeszcze mówią? Aha, jest opisana walka z bossem. Tutaj nie będę przez to się przebijał, bo nie uważam, żeby to miało sens. Oni już mają zarys tego, jak ta walka będzie wyglądała. Ok, ja już się temu przyglądałem, natomiast znając Com2uS i wiedząc, jak powstają gry i update'y do różnych gier, efekt finalny może się zmienić. Dlatego omówimy to, gdy już Dimension Predator się pojawi w grze. Wcześniej nie widzę sensu tak naprawdę, żeby to omawiać. Można by było, ale myślę, że nikogo to tak naprawdę nie interesuje, bo tego jeszcze nie ma.
Przejdźmy do nagród. Co prawda tak samo nagrody mogą się zmienić, ale raczej to, co widzicie teraz na ekranie, zostanie, ponieważ już deweloperzy o tym mówili, że właśnie takie nagrody będą. Za przejście bossa dostaniecie skrzyneczkę, w której będzie 5 run sześciogwiazdkowych Legend. W dodatku to będą Ancient runy. No ja jak to zobaczyłem, to nie wierzyłem po prostu. Wybaczcie, oczy mnie dzisiaj trochę bolą, także już mam po prostu przesilone to wszystko i mrużę i mnie szczypią. <laughs> Nieistotne, takie życie. Dobrze. Jak ja spojrzałem na streamie na te runy, no to powiem wam szczerze, wiem, co większość osób od razu by wybierała. Albo tą Rage, albo tego Blade, tą Blade runkę. Być może ktoś by wziął Speeda. Ja patrzyłem na to. Jak ja bym dostał taką runkę, ja bym był szczęśliwy. Ta HP Nemesis jest bardzo, bardzo fajna, ale nieistotne. Z dowolnej sześciogwiazdkowej Legend runy każdy się ucieszy, a bierzcie pod uwagę to, że nowi gracze, nowe konta nawet założone, będą mogły brać w tym udział i takie nagrody zdobywać. No to jest kolosalna różnica. To jest kolosalna zmiana, bo nubskie konto, nie ma co nazywać tego inaczej. Nowe konto, nubskie konto, tam nic nie ma i nagle pojawia się na nim jedna sześciogwiazdkowa Legend Runa, na przykład Speed. Ta zmiana już zaważy drastycznie na rozwoju konta, bo ubieracie tą runę, na przykład taką Energy Speed, nawet na lapis i ona już będzie znacznie, znacznie szybsza i efektywniejsza w tym, co robi. No oczywiście pamiętamy, że w scenariuszu są te sześciogwiazdkowe runy Legend na max levelu, także może akurat na lapis niekoniecznie, ale na pewno dodatkowy bonus by to był. Nawet ta Rage runa na Lushena, tak jak mój Lushen teraz obecnie praktycznie nic nie robi. A więc wybieramy runkę. Następnie, jak widzimy, coś tam, coś tam, runy będą dropione w Karzan. Tak. Bo w zależności od tego, w jakim miejscu pojawia się Dimensional Predator, cały czas chcę powiedzieć Dimensional, nie wiedzieć czemu, to jest Dimension Predator, pojawi się w Karzanie. Na przykład tutaj, w tym przykładzie, pojawia się w Karzanie, a już wam mówię, co może dropnąć w Karzanie, bo nie pamiętam tych nowych obszarów, jakby nigdy nie próbowałem zapamiętać tego, co tam dropi, ale już wam mówię, drop info. I co możemy dropnąć? Rage, Energy, Blade, Endure i Nemesis, czyli wszystko, co jest na ekranie obecnie. I właśnie dlatego mamy taki wybór. No to teraz wyobraźcie sobie, że ten piękny boss pojawi się na przykład w Czy ja dobrze myślę? Tak jest. Że pojawi się w Lumel. A w Lumel macie Will Runy. A więc jak każdy dobrze wie, sześciogwiazdkowa Legend Will Runa w dodatku Ancient to będzie ogromny miało wpływ na PvP, bo na PvP musicie mieć Will Runy albo być ultra szybcy. To macie dwie opcje. Biorąc pod uwagę, że większość osób nie jest w stanie zrobić ultra szybkich teamów, to Will Runy się przydadzą. No dobrze. Później z drugiego boksa możemy dostać losowe nagrody, w skład w których wchodzą Ancient Grindstone'y. Tak, można zdobyć Ancient Grindstone'y albo Ancient Gemy. Warto, nie? Ancient Magic Stone'y, Rune Ory i Ancient Magic Origin. To są te chyba do craftingu po prostu rzeczy potrzebne. Nie jestem pewien, czy na streamie nie było mowy też o reappraisalach Ancient. Tu wam nie potwierdzę tej informacji, kojarzy mi się, ale nie chciało mi się oglądać tego streamu jeszcze raz. Ani wybiórczo, ani po prostu na szybko, czy jakoś tak, żeby poszukać tej informacji, wybaczcie mi, ale tak kojarzy mi się, że była też mowa o Ancient Reappraisalach. Jeśli by to była prawda, to by było fajnie, bo Ancient Reapy można dwa w miesiącu sobie skrafcić i chyba nie ma innej opcji, żeby je zdobywać. Także no polecam, jeśli by tak było, to by było fajnie. Natomiast i tak, i tak te nagrody są mega, mega fajowe. Dobrze, przejdźmy dalej, żeby już nie przedłużać z tym pierwszym update'em. Karios Dungeon. Wasz najbardziej znienawidzony obszar gry, ponieważ widzicie go praktycznie 99% gry, bo farmicie runy, a przynajmniej powinniście. Dostaje update. Tak, w ogóle jak ja o tym usłyszałem, byłem w szoku. Dochodzą dwa nowe dungeony do Kariosa. Dochodzi Steel Fortress, który będzie wiatrowym dungeonem, i Punisher's Crypt, który będzie light dungeonem. I teraz po co one dochodzą? Może jeszcze wspomnę tylko o tym, że giganty, dragony i nekro także otrzymują zmianę. To znaczy, giganty będą od B1 do B10 wodne. Dragony będą ogniste, nekro będzie mroczne. Żebyście nie musieli po drodze bawić się w budowanie innych teamów, Com2uS w końcu pomyślało i robi cały dungeon od pierwszego do ostatniego piętra jednego żywiołu. Naprawdę teraz Wszystko ulega takiej zmianie, jak już dawno być może powinno ulec, bo robienie pod każdy poziom innego teamu tylko po to, żeby powalczyć tam 2-3 razy i przejść już na wyższy, nie miało żadnego sensu. A tak się grało jeszcze za czasów, jak ja zaczynałem. Teraz, jak widzieliście, całkiem sprawnie mi i tak udało się przebić przez te niektóre poziomy, ale no tak się grało i wiele osób traciło na tym czas, że farmiło B7 na przykład, bo nie mogło B8. Także no dobra zmiana. No ale po co powstają dwa nowe dungeony? W końcu, czy nowe runy może dojdą? Osoby, które oglądały stream, albo które już to przeczytały, albo obejrzały jakiś inny filmik w necie, bo już pewnie się pojawiła masa tego, wiedzą, że nowe runy nie dochodzą. Dochodzą artefakty. Czym będą artefakty, zapytacie, i to jest bardzo słuszne pytanie. Tak będzie wyglądał ekwipunek od teraz, czyli wasze runy na środku i miejsce na artefakty. Dwa artefakty, jeden atrybutu, drugi typu. Czyli na przykład wiatrowy artefakt dla AD postaci, atak postaci, attack type, tak, to się nie nazywa AD, tylko attack type. I teraz jakie typy artefaktów będą? No tak jak mówiłem, będą artefakty atrybutu, czyli będzie ognisty, wodny, wiatrowy, światła, mroku i one będą miały jakiś efekt oczywiście, ale to już mamy tu przedstawione oraz będą według typu, czyli atak, def, HP, support. No i co będą robiły te artefakty? Jak widzicie, nie ma, jest opcja power up, ale one nie będą się, nie ma gwiazdek, w ten sposób. Nie możecie dostać jednogwiazdkowego artefaktu, a ktoś inny sześciogwiazdkowego. One nie mają gwiazdek, one jak dostajecie, tak macie. Natomiast będzie ich rarity, czyli będą miały różne stopnie rzadkości, powiedzmy, czyli będzie Legend, Hero i tak dalej, i tak dalej. No i mamy na przykład ten Fire Artefakt, który zawsze daje flat staty. Nie ma innej opcji, one zawsze dają flat staty. I z tego, co pamiętam, nawet nie dają speeda. Tak, a HP, attack, def. Widzicie to na ekranie, widzicie. AP, HP, attack, def. No i powiem szczerze, dodatkowe 1500 życia, albo 100 ataku, albo 100 defa może zrobić różnicę, jakby nie patrzeć. No ale bardziej chodzi o te subki. Oj tak, sub staty, sub properties. Oczywiście tak jak w zwykłych runach Magic, Rare, Hero i Legend mają takie ilości subek, to nie ma znaczenia większego, natomiast co się tu dzieje? Jak oni zaczęli to omawiać na streamie, Ja byłem dosyć podekscytowany, ponieważ macie dużo potworów w grze, które wydawały się spoko. Może wy tak nie budowaliście, ale ja mam sporo szóstek, na które patrzyłem jeszcze jak były czwórkami, piątkami, mówię, ale ta jednostka może być fajna, spróbuję zrobić na szóstkę, wyrunować, zobaczę, jak będzie działała. No i nawet jeśli skille były ok, powiedzmy combo skilli było spoko, to w statach kulała. A teraz dołożycie artefakt, który podboostuje staty, albo zwiększy obrażenia zadawane przez kontratak, albo obrażenia od bomb, albo kradzież życia. Artefakty będą mogły Wam pomóc spersonalizować odrobinę Waszą jednostkę. To znaczy, nie wiem, macie Lushena i chcecie mu dodać... Gdzieś to było, ale teraz nie powiem. Wydaje mi się, że jest coś takiego jak opcja ataku trzeciego skilla. Tylko nie pamiętam. Wydaje mi się, że była opcja... A no tak, tu jest. Artefakt typu i możecie na przykład trzeci skill crit damage wzmocnić. No wydaje mi się, że Lushen dużo zyska na tym. Albo crit rate. Wybaczcie, musiałem się trochę napić, bo już gadam tyle, że mi wyschło. No więc taka personalizacja. Nie oszukujmy się, wasza Miho stanie się praktycznie nieśmiertelna, bo dacie jej albo life drain, albo damage zadawany kontratakami. No, większość osób już widziałem nawet na streamie, na czacie szalała, że teraz nic nie zabije Miho. No i głównym dowcipem było, że przedstawią trzeci Awaken dla Miho, czyli że nie możecie jej zabić krytycznym obrażeniem i nie możecie jej zabić niekrytycznym obrażeniem, czyli po prostu stałaby się nieśmiertelna. Widziałem, że to był taki rolling joke na czacie i to tam dosyć intensywnie się przewijało. Nieistotne. Ważne, że taka zmiana, no wydaje mi się, że namiesza bardzo w mecie. Dopóki ludzie nie ogarną, co jest najlepsze na jaką jednostkę i nie pojawią się buildy i nie zacznie być to, powiedzmy, powtarzalne, że wszyscy budują tak samo, to będzie ciekawie na RTA, na defach, na czymkolwiek, co tam robicie, GW, Siege, na pewno będzie to miało spory wpływ na to wszystko. A wydaje mi się, że nawet jeśli meta jakaś się już utrze, czyli wszyscy będą robili na przykład, nie wiem, właśnie ten artefakt na Lusheny, to jak ktoś zrobi inaczej swojego Lushena i zacznie to działać, to będzie dosyć płynnie zmieniała się meta, a w taki sposób, patrzcie, mogą robić update'y tych artefaktów, drobne zmiany lub dodawać ich więcej po prostu, bo zapewne ta pula nie jest zamknięta. Oni będą ją zwiększać za jakiś czas. Meta będzie się bardzo płynnie zmieniała. Nie będzie tak jak teraz, że macie top tier jednostek zawsze taki sam albo podobny, dopiero po dużym balance patchu coś ulega zmianie. No tutaj drobny update wejdzie, na przykład dojdą 3 nowe artefakty i może zacząć to już mieć wpływ na metę. Także ja jestem mega zadowolony z tych artefaktów i jestem ciekaw, jak to będzie działało. No i co mamy tutaj? Mamy drop info, czyli drop rate, nawet nie rate, drop info, po prostu z jakiego piętra możemy dostać jaki artefakt. Czyli możemy na pierwszym piętrze dostać tylko normal magic oczywiście, a legend lecą na 9. i 10. piętrze. Tu widzicie, jest taki sam drop, czyli prawdopodobnie zmiana będzie w jakimś rejcie na drop lepszych rzeczy. No i mamy konwersję, czyli opcję zmiany sobie tych subek. Także bardzo, bardzo w porządku. Myślę, że nie będzie... A tego chyba nie pokazywali albo przegapiłem na streamie, ale okej. Myślę, że po prostu to jest do ogarnięcia, gdy to już wejdzie do gry. Bo tu może dużo rzeczy się zmienić nadal. Co prawda Com2uS nie podało daty update'u, ale już powiedzieli po prostu, że finalizują ten update i niedługo wejdzie, więc można przewidywać, że w przyszłym tygodniu może jeszcze nie, ale za 2 tygodnie bym już powoli wyczekiwał tego update'u, chyba że mnie zaskoczą i będzie szybciej. No dobrze. Tutaj jest tyle z tych informacji, natomiast ja mam jeszcze kilka ciekawostek, chyba że coś przegapiłem po prostu. Aha, tu jest tylko ogólnie napisane. No to wracając do gigantów, nekro i dragonów. Tak jak mówiłem, zmieniają ich żywioł na stały, czyli całe od początku do końca giganty będą woda. No tylko, że jeszcze wchodzi jedna poważna zmiana. Mianowicie 2 dodatkowe piętra. Czyli giganty B12, dragony B12, nekro B12. I po co to robią? No bo na B12 nie wydropicie piątki. Będą dropiły tylko szóstki, runy. Rare, Hero i Legend. Nie dropną niższe. Czego chcieć więcej? No już robią nam po prostu tak z górki. Ja wiem, że będą dropiły praktycznie same niebieskie, Ale powiedzieli, że na B12 będzie 2,5 razy wyższa szansa na wydropienie Legend sześciogwiazdkowej runy niż gdziekolwiek indziej. Także ja jestem podekscytowany. Mam nadzieję, że czasy na B12 nie będą jakieś przesadzone, to znaczy, że nie będzie trzeba 5 minut robić tego dungeona, tylko da się w minutę go powiedzmy ogarnąć. I to by było już spoko. Bo zauważmy, że B10 obecną robimy po tam 30-40 sekund. No niektórzy wolniej oczywiście, ale mówię o takich, no niektórzy szybciej zdecydowanie, bo są też lepsze czasy. I nie dostajemy nic. Jesteśmy w stanie farmić tydzień, żeby dropnąć jedną Legend sześciogwiazdkową runę, której nie sprzedamy. Bo runy sześciogwiazdkowe Legend też się sprzedaje. To taka informacja dla nowszych graczy, bo nie wszystko warto reappraisalować, bo reapy są zbyt cenne. No ale myślę, że takie zmiany mają ogromny sens. I ja jestem mega podekscytowany. Nie mam pojęcia, czy przegapiłem coś jeszcze, czy nie. Chyba nie. Nowe dungeony, nowy miesięczny boss, artefakty i chyba wszystko. Chyba wszystko i nawet zmieścimy się w jakimś sensownym czasie, który może ktokolwiek obejrzy, także nie przedłużając już dalej. Mam nadzieję, że się podobało, że zostawisz łapkę w górę, napiszesz komentarz, co myślisz o tym update'cie. Powiedzcie mi koniecznie, co myślicie o artefaktach, o nowym Kariosie, powiedzmy, nazwijmy to tak, nowych dwóch etapach Kariosa oraz zmianie, czyli 12 piętrze i zmianie atrybutów pięter poszczególnych. No i jak zapatrujecie się na to wszystko, bo ja jestem niesamowicie ciekawy. Moją opinię przedstawiłem już na tym filmie, ale jestem ciekaw, co wy myślicie. Także to tyle. Pa, pa.